Rozmawialiśmy na PowerPolu o tym, jak transformuje się energetyka, ciepłownictwo. Mamy dużo wyzwań. Kryzys energetyczny, kryzys klimatyczny. Veolia ma dużo aktywów w paliwach kopalnych, chce się zmieniać. Jak chcą Państwo to zrobić w sposób odpowiedzialny?
Mamy podobny miks paliwowy jak cała branża, czyli 80% produkcji energii pochodzi z węgla. Mamy dwa cele. Pierwszy to jest wyeliminowanie węgla do roku 2030 całkowicie z naszych instalacji, natomiast 2050 osiągnięcie neutralności klimatycznej. Jeśli chodzi o ten pierwszy cel, to przede wszystkim stawiamy na efektywność energetyczną w trzech obszarach: klient, źródło i dystrybucja. I najłatwiej dzisiaj uważamy, że najwięcej możemy korzyści osiągnąć, współpracując z klientem. Mamy ofertę dla klienta, dla spółdzielni mieszkaniowych. Zaczęliśmy od Warszawy, gdzie pomagamy naszym klientom oszczędzać ciepło i widzimy już efekty na poziomie 15 do 20%. To jest bardzo, bardzo dużo i to nie są bardzo kosztowne inwestycje.
Mamy też w Polsce specyficzne ciepłownictwo, pełne dużych sieci ciepłowniczych. Czy one znikną z mapy, czy powinny?
Mam nadzieję, że nie, bo to jest nasz narodowy skarb, te sieci. I one nam właśnie pozwalają transformować ciepłownictwo w sposób kontrolowany i odpowiedzialny. Dla dużych sieci ja myślę, że takim rozwiązaniem przejściowym, ale przejściowym to jest gaz. Ja wiem, że gaz jest dzisiaj kontrowersyjny, natomiast inwestujemy my jako Veolia w dużych miastach, w Poznaniu i w Łodzi w wysokosprawne bloki gazowe i ten gaz sukcesywnie będzie zastępowany gazem zielonym, czyli biometanem. Dlatego też w zeszłym roku razem z partnerami takimi jak Orlen między innymi założyliśmy Polską Organizację Biometanu, która ma za zadanie wspierać rozwój tego paliwa w Polsce. Potencjalnie w Polsce mamy 8 miliardów metrów sześciennych biometanu do produkcji. To jest bardzo, bardzo dużo i to może zastąpić jakieś 30% krajowego zużycia gazu w Polsce.
Dziękuję bardzo.